Siemaneczko, mamy nowość od Hot Wheels. Mamy Tonedy, które trochę te samochody mi się nie podobają, ale karty mają zarąbiste. Naprawdę zaraz sobie zobaczymy. I mamy wysyp z Dino z Chase'em, a la Chase'em. Tak to powiem, tu ma troszeczkę blistra pękniętego, ale to sobie zaraz zobaczymy. No to zaczynamy sobie od Tonedów. Mamy Volkswagena. Z przodu światła, znaczek, Gulf, malowanie. Naprawdę karty zarąbiste. Mówię tak, to ich nie zbieram, tylko z Szybkich i Wściekłych, ale jak te karty zobaczyłem, to w blister pójdą i będą sobie wisiały po prostu na ścianie. Nie otwieram tych modeli. Tak się prezentuje. Tu mamy Dodge'a. Tak się karta prezentuje. Znowu malowanie Gulfa. Przodzik, tył, dach. No zajebiście odwzorowane. Światełka mamy z przodu, z tyłu, silniczek wystaje. Lecimy sobie, tutaj mamy Chevroleta Silverado. Przód plastikowy, silniczek wystaje, z tyłu światełka, mamy kartę. Nie będę tego wypowiadał. Tak się karta prezentuje. To jest to taki chiński tuning, też w malowaniu Gulfa. Tak on to się prezentuje. Światła z tyłu ma, wydechy, spoiler. No mówię, karty są zarąbiste. I Supra. To jest taki mały error, można powiedzieć. Mamy przód, światła, malowanie Gulfa. Na górze pasek, na spoilerze nie ma paska, z tyłu światełka, wydeszek. Jeszcze raz zobaczymy. Golfik, Dodge, Chevrolet. Nie będę wypowiadał. I mamy Suprę. Mówię, nie za bardzo mi się nie podobają, ale karty są zajebiste. Ogólnie wszystko ląduje na ścianę. Mamy tutaj Teslę. Teslę będę otwierał acetonem i później będę ją kleił, ale to zobaczycie w następnym odcinku, co z nią zrobię, bo to będzie mój pierwszy custom. I wam pokażę, co z nią zrobię. Piszcie, piszcie, co mam na myśli. Już się to pokazywało w strefie Facebooka, na internecie, co niektórzy z nią robią. Domyślcie się, napiszcie komentarz. Tesla będzie w następnym odcinku już w customie, bo jeszcze klej muszę sobie kupić do zamknięcia karty.
Więc też zostaje w karcie. No i lecimy teraz wysypem, co był w Dino. Tu widzę, to jest ta karta troszeczkę tak napęknięta. Wchodzę sobie, patrzę, jest ten cały secik, patrzę, jest Chase. Jakoś mnie to nie jara, ten Chase. No jest, bo jest, no jest 6 na 6, jest to Chase. Niby Wikipedia Hot Wheels tak to określa, że to jest Chase. No jakieś na mnie szału nie zrobił, wow, ale dobra. Mówię, jest Chase, biorę coś, więc zaczniemy sobie od początku. Mamy tutaj Volkswagena. Ogólnie fajnie to teraz wygląda, jak tak patrzę, tutaj te złote wstawki. Kolorystyka jest fajna, taka a la kameleon z tym złotym, naprawdę fajnie to wygląda. Tak się prezentuje. Nie ma tutaj za dużo jakichś tam ciekawych szczegółów. Na 75-lecie tego nie będę wypowiadał nazwy, bo się ośmieszę. Tak on się prezentuje. Lecimy sobie tutaj z Jeepem. I one też latują sobie w blistrach i będą wisieć na ścianie. Mówię, jak już tego Chase'a znalazłem, wchodzę, patrzę, jest Chase. To mówię, dobra, to biorę tą coś, bo mi się to nie podobało, ale mówię, dobra, pierwszy raz w życiu będę miał Chase'a w kolekcji, więc biorę. Chevrolet mi się bardzo podoba. Taki naprawdę fajnie tutaj te złote wstawki mi się podoba. Karta tak się przedstawia. Tam się prezentuje. Tego też nie będę wypowiadał. No i mamy tego Bizona Chase'a. Tak on się prezentuje. Mówię, tutaj troszeczkę jest napęknięta karta. No szkoda, no szkoda. Później jeździłem, bo ogólnie jeździłem po Dino i szukałem Matchboxów. W ogóle nie udało mi się trafić, więc byłem gdzieś tam w 5-6 Dino. No to już Chase'a nie trafiłem, żeby było, resztę trafiłem, ale Chase'a już nie trafiłem, nie? Więc się cieszę, no, że go wziąłem, bo no jednak Chase w kolekcji, no to Chase w kolekcji. Lipny, bo lipny, ale niech będzie, mówię, no jak weszłem, mówię, dobra, lipa, jak nie będzie to po prostu, ale mówię, no jest Chase, dobra, to biorę coś, będzie sobie wisiało na półce i tyle po prostu. I tak się Chase prezentuje. No jest kolorystyka po prostu złota, jest na odwrót. Nie jest taki kameleon, kolor lakieru kameleon i wstawki złote, tylko jest po prostu na odwrót. Lakier jest złoty, a wstawki czy tam podwozie są kameleon. Tak on się prezentuje. Widzę, tutaj też jest bis popękany. Teraz dopiero zwróciłem na to uwagę. Chyba że sam popękał przed chwilką. Nie wiem. Tak on się tutaj prezentuje. Piszcie w komentarzach, co z nią będę chciał zrobić. Dzięki, na razie, cześć, hej.